Oczekujemy tylko i wyłącznie współpracy i dialogu.
Chcemy być uwzględnieni w dyskusji na temat kosztów, które nas dotyczą.
Aktualnie jest dwadzieścia pięć złotych. No jest to dość spora podwyżka procentowa.
Mhm.
To nie jest podwyżka, to jest obniżka ceny.
dwadzieścia pięć złotych za metr kwadratowy na miesiąc to dużo w dzisiejszych czasach?
Zostaliśmy w tamtym roku od jesieni bardzo mocno zdewastowani jako gastronomia.
To ogródki jak gdyby stanowią atrakcyjność miasta.
Zaczęliśmy się przygotowywać do sezonu, no i przyszedł ten moment, kiedy otrzymaliśmy informację z Urzędu Miasta, że koszty wynajmu powierzchni pod ogródki letnie wzrosły.
Każdy z nas wnosi do tego miasta bardzo wiele.
Braliśmy pod uwagę to, że jakieś podwyżki muszą nastąpić po tym okresie jakby e, obniżki, którą e, otrzymaliśmy z Urzędu Miasta, za co oczywiście jesteśmy bardzo wdzięczni.
Mhm.
E, natomiast no, chyba nikt się nie spodziewał, że to będzie aż taka duża podwyżka.
My chcemy dialogu i współpracy.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku, przed rozpoczęciem się pandemii, cena za średnio za metr kwadratowy ogródka to było trzydzieści złotych.
W tej chwili koszt, który zaoferowało miasto, to jest dwadzieścia pięć złotych za metr kwadratowy miesięcznie.
W innych miastach daje się taką współpracę wypracować i, i to działa dla obu stron dobrze.
Jest to bardzo krzywdzące, uważam, dla nas, mówiąc, że my pod-, zrobiliśmy podwyżkę, ponieważ przez ostatnie trzy lata zrobiliśmy wszystko, żeby pomóc wszystkim przedsiębiorcom.
Wystosowaliśmy pismo do Urzędu Miasta z prośbą o przynajmniej dyskusję i wysłuchanie naszych argumentów.
Wszyscy mają podpisane umowy na funkcjonowanie ogródków, więc tak naprawdę sprawa jakby z, z założenia została zamknięta.
Szkoda, że w żaden sposób <laughs> miasto się do tego nie odniosło, a, a jak już mówiłem, no dobrze zawsze żyliśmy z miastem i, i zawsze potrafiliśmy się dogadać w każdej kwestii.
Ja nie wiem, czy w przyszłym roku na przykład sobie nie miasto nie uzna, że to już nie będzie dwadzieścia pięć, a trzydzieści pięć, a za rok następny czterdzieści pięć. No i w pewnym momencie my też nie wytrzymamy tego.
Podwyżka tego typu w naszym wypadku wydaje mi się trochę zbyt wysoka.
To nie jest to żadna podwyżka, jest to obniżka w stosunku do tego, co było w dwa tysiące dziewiętnastym roku z trzydziestu złotych do dwudziestu pięciu.
Pytanie, do którego momentu turysta jest w stanie znieść podnoszące się ceny.
Informacja o wzroście y, kosztów najmu ogródka no, spotkała się z naszym wielkim zaskoczeniem.
My tak samo kupujemy towar taki, jak ty kupujesz w sklepie, bo też go musimy kupić, żeby z czegoś wytworzyć. Nas to te same pieniądze kosztuje. To nie jest, że my kupujemy coś taniej. Do tego nośniki energii. No, dla przykładu, ty dajmy na to płacisz w domu za gaz dwieście, ja płacę osiemset.
No i kiedy się okazało, że przygotowujemy się wszyscy do tego, aby Nasze działalności. Tak naprawdę ta informacja o wzroście kosztów najmu za ogródki letnie bardzo mocno nas zaskoczyła.
Urzędnik myśli po urzędniczemu. My myślimy biznesowo, a ostatnie trzy lata pandemii <laughs> spowodowały to, że my musimy tak myśleć i kombinować, jak, żeby, jak zrobić, żeby to się spięło.
Obecnie cena najmu za metr kwadratowy powoduje, że po prostu wszyscy bardzo mocno martwimy się o to, aby nasze interesy w wymiarze ekonomicznym się po prostu zbilansowały.
Małymi przedsiębiorcami, średnimi przedsiębiorcami, a nikt się nie liczy, nam się tylko dowala. Dialog, jak gdyby zaczynamy projekt, przy takiej współpracy biznesowo-urzędowej, to zawsze się dużo lepiej spina.
Kwota dwudziestu pięciu złotych za metr kwadratowy ogródka w okresie letnim, to uważam, że to jest kwota optymalna.
My wszyscy płacimy podatki. No, jeżeli my znikniemy, no to ktoś powie, no dobra, zniknie ten, no to, to wiesz, to będzie następny, nie? No tylko wiesz, to w pewnym momencie może wszystko nie wytrzymać.